To pora zacząć motoprzygodę, jak zawsze od śniadania. Nad morzem, na plaży, kawa, croissant. Sprawy na poczcie załatwione, więc głowa już wolna. Dosłownie obok mnie głowa leży i można jechać.
Mały spacer jeszcze po plaży. Fajna bardzo jest pogoda dzisiaj na dole. Jestem ciekawy, jak będzie na przełęczy, czy będzie dużo liści suchych, no bo w końcu jeszcze ludzie się opalają, pływają, chodzą po wodzie. Bo w końcu jest koniec października, zaraz będzie listopad. Powiem wam, że dawno nie chodziłem po plaży, bo ostatnie soboty przepracowałem. A jednak taka wolna sobota dla siebie jest ważna, żeby troszeczkę odpocząć.
I dlatego mam czas, aby pojechać w góry, gdzieś zobaczyć zwierzątka, kasztany zebrać, spróbować, może będą już odpowiednio dobre. Więc chodźcie ze mną, pojedziemy coś zbroić.
Temperatura chwilowo spadła w cieniu. Wszyscy szukają kasztanów. I ja też szukam kasztanów, ale znajdę jakieś miejsce bardziej spokojne. Bo tych kasztanów, jak widać, jest jak w bród. Najłatwiej jest na asfalcie to zbierać. Kasztaniaczki, pełno ich, pełno, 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 fajnie. Widać, że to jest właśnie już ten moment, ta pora. Po prostu sezon rozpoczęty.
Właśnie kierowca samochodu mi pomrygał światłami. I widzicie dlaczego? I tutaj nam mrygają, jak są różne właśnie wypadki, policja, kontrola, krowy. Bardzo, bardzo fajnie, że pomrygał. Bo krowa na środku sobie się pasła. Akurat za zakrętem, więc to nie było nic do przewidzenia, nic przyjemnego. Liście lecą z drzew, liście lecą z drzew. I mamy na przełęczy mamy jesień. I to taką złotą jesień. No, piękna, piękna, piękna tutaj jesień. Kasztany, złote liście. A temperatura w cieniu 23 stopnie. Więc jest całkiem przyjemna do jazdy. Właśnie teraz optymalna, jak na słońcu było rano 30, trochę za dużo. Lecą, lecą igły, liście z drzew.
Fajne miejsca. Fajnie. I tak się zastanawiam, czy ja tam chcę wjeżdżać. Chyba sobie odpuszczę na tych łysych mitasach, bo już czuję, że się ślizgają, nie mają już takiego zacięcia. I pojadę sobie widokowo, no bo tu czuję, że może być przygoda. A ja dzisiaj nie jestem zbyt przygotowany, bo jestem wieczorem umówiony, więc zobaczę, jak idzie ta droga na spokojnie. No, powoli, bo telefon, statyw z tyłu skaczą. Ale droga zacna. Oj, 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 oj. No to się zaczyna przygoda. Może nie taka straszna, ale jest zjazd. A skoro jest zjazd, to znaczy, że będzie później wjazd. Znaczy, że później będzie wjazd.
Oglądam te widoki, bo chcę zrobić zdjęcia. Tam jest światło. Mógłbym zrobić z tej perspektywy, tylko tutaj poza tym, że jest fajne światło i droga szutrowa, jest las, nie ma tak jakby w planie fajnego widoku. Ta droga mi zjeżdża, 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 gdzieś sobie zjeżdża. W następnym odcinku będzie Simon, jak zgubił telefon. Nie byłoby odcinka, bo zobaczcie, jak on tu wisi. Dlatego, że bez telefonu to ja jestem bez niczego. Bez internetu, bez kontaktu ze światem. Dlaczego mi się tu wykręcasz? Nie rób mi tego. Spociłem się, spociłem. Tak jak teraz się zatrzymam, pomimo że mam kask otwarty, później o tym powiem, i mam gogle, no to jest 27 stopni tutaj i nie ma wiatru w lesie i kask, gogle mi zaparowały. Ja się spociłem. Dobra, przejdę się troszeczkę standardowo na dół, zajdę pieszo, zobaczę, czy w ogóle warto jest próbować tutaj zjeżdżać. Ile czasu mi to może zająć, czy w ogóle jest jakiś fajny widok. Bo jeżeli nie, no to zawracam i jadę dalej szukać kasztanów.
Tak. Jest ładnie, jest. Łódźka korsykańska. Krowa.
Cały dzień jeżdżę, mijam kasztanowce i nie chciało mi się do tej pory zatrzymać, żeby pozbierać. Liczyłem na to, że znajdę fajne miejsce, gdzie będzie ich na tyle dużo, że zrobię to łatwo. A teraz wyjechałem z obszaru kasztanów. Co tu dużo mówić? Mu, mu, mu. No, trzeba jechać w tym rejonie ostrożnie, pomału. Taki krajobraz pustynny trochę się zaczął. Śliska trawa. Tam jest droga. Dobra, koniec tych przygód. Trzeba wracać. No, jak nie znajdę dzisiaj kasztanów, to poszukam jutro. Jest prawie 30 stopni. Koniec października. Ja skręciłem w boczną drogę, żeby sobie pozwiedzać znowu coś. No i drugi dzień, jak zbieram kasztany. Może w końcu coś tutaj znajdę w tych bocznych ścieżkach, dróżkach.
Gdzie ja jestem? Omessa. Przygoda trwa. Tam jest główna droga, a ja zjechałem troszeczkę na pobocze. Więcej zakrętów. Wyżej, na wyższej wysokości jadę. Lepsze widoki. A i tak wjadę do Corte. Więc znowu w ten sposób poznaję te wszystkie ścieżki. Na słońcu dobija 30 stopni. Naprawdę jest ciepło. Właśnie mijam Corte i szukam pozostałych innych bocznych dróg, żeby gdzieś zjechać. Przyda się trochę paliwa, ale jak drogo dzisiaj, trudno. Bo później będę miał problem ze stacją. No podrożało trochę to paliwo, ale u mnie jest odrobinę taniej. Prawie euro 60 za litr. Zatankowane, zalane, licznik dzienny wykasowany. Spokojna głowa, bo można teraz właśnie gdzieś sobie zjechać w boczną drogę i nie martwić się o to, że znowu zabraknie paliwa gdzieś tam pod drzewami. Biedne świnki. Przy tej głównej drodze to jest dla nich bardzo ryzykowne i niebezpieczne. Nie tylko dla nich.
Bonjour, dzień dobry. A wy też kasztany zbieracie? Na pewno. Dobra, ja też zaraz tutaj znajdę jakieś drzewko, bo ciągle, jak się powtarzam, ciągle mijam drzewka kasztanowe. Ale fajne miejsce chcę znaleźć, żeby się zatrzymać, pozbierać. Musi być jakiś zaułek, żeby zaparkować, żeby było bezpiecznie. Jak pięknie na zakręcie, kasztany, dobra. Zjeżdżam tutaj, zaparkuję i... O, jakie piękne. Stój tutaj, stój. O, jakie piękne sztuki.
Piękny kasztanowiec. Niektórzy lubią grzyby, inni ryby, a ja na jesień sobie dla smaku pozbieram kasztany. Nie za dużo, tak tylko żeby poczuć ten sobie smak, ale trzeba też uważać, bo bywają, albo w większości są też robaczywe. Całkiem ładny okaz. Chodź do torby. Powiedzmy taka garść, mam dwie garści kasztanów, niedużo, ale na wieczór, żeby sobie ugotować w zupełności mi to wystarczy. I udaję się już do siebie zjeść kasztany i przygotować się do kolejnego tygodnia pracy. No to tyle z tych przygód. Koniec października, początek listopada, będą nowe. Gotujcie się, gotujcie, będziecie smaczne. Kasztany, stek pyszny, odrobinę piwa do tego i tylko sprawdzę, czy robaczków nie ma, bo w niektórych może być gratis troszeczkę białka. No i tyle z przygody. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.